Hubert Malinowski, witam Państwa. Wiele kontrowersji pojawiło się po decyzji wojewody kujawsko-pomorskiej Ewy Mes zakazującej rozegrania w Bydgoszczy meczu piłkarskiego Polska-RPA. Modernizacja stadionu, nowe wejścia i kołowroty przy bramach oraz płot okalający boisko, jak się okazuje, zdaniem odpowiedzialnych służb nadal nie spełniają wymogów bezpieczeństwa. Przyznanie Bydgoszczy organizacji towarzyskiego spotkania z RPA 12 października od początku budziło wiele kontrowersji. Decyzja wojewody kujawsko-pomorskiej zakazująca rozegrania tego meczu okazała się jednak zaskakująca niczym celny strzał zza pleców obrońcy. Dziwić może tym bardziej, że stadion Zawiszy gościł już przecież wielokrotnie międzypaństwowe mecze.
I to jest właśnie kuriozalne. Na tym stadionie zorganizowano wiele, wiele meczów międzypaństwowych piłkarskich, wiele imprez sportowych i ten obiekt do tej pory te wymagania spełniał. Dzisiaj on jest jeszcze bardziej bezpieczny.
Zbyt niska wysokość płotów, brak wystarczającej liczby działających kamer czy wreszcie odpowiednie oddzielenie trybun. To tylko niektóre z argumentów przytoczonych w czterostronicowym uzasadnieniu decyzji wojewody. Co ciekawe, akurat dziś wojewódzki inspektor nadzoru budowlanego dokonywał odbioru zewnętrznych płotów i kołowrotów na nowych bramach, czyli kolejnej inwestycji mającej poprawić bezpieczeństwo.
Tym bardziej jest to decyzja zaskakująca. My prace budowlane związane z przebudową wejść na stadion rozpoczęliśmy już kilka tygodni temu. One się w dniu dzisiejszym zakończyły. Trwają odbiory tego.
W opinii gospodarza obiektu spełnia on wymogi bezpieczeństwa. Zdaniem wojewody i odpowiedzialnych służb jest inaczej.
Ja tu mam fundament 1,20 m głęboki.
Na stadionach europejskich płotów w ogóle nie ma, więc należy sobie postawić pytanie, w którym kierunku my idziemy. Czy w kierunku nowoczesnej Europy, czy będziemy się cofali i oczekiwali od organizatorów stawiania płotów, które będą miały 2, 3, może 5 metrów. Wtedy będziemy czuli się bezpieczni.
Na razie najbardziej zagrożony jest mecz z RPA. Na 16 dni przed planowanym terminem nie wiadomo, czy w ogóle do niego dojdzie, a jeśli tak, to gdzie? GTŻ nie był nigdy tak blisko Ekstraligi. Grudziądzanie przed własną publicznością wygrali pierwszy mecz barażowy z Betardem Spartą Wrocław 51-39. Od awansu dzieli ich już tylko jedno spotkanie. Rewanż na torze rywali jednak dopiero 7 października. Aż prawie 2 tygodnie kibice z Grudziądza muszą czekać na to, czy ich pupile awansują do żużlowej elity. Do Unibaksu i Polonii chce dołączyć GTŻ. Grudziądzkich żużlowców w walce o awans wyprzedził Start Gniezno, dlatego ich ostatnią szansą są baraże z Betardem Spartą Wrocław. Pierwszy mecz o miejsce w Ekstralidze GTŻ może zaliczyć do wyjątkowo udanych. Spotkanie zakończyło się pewnym zwycięstwem drużyny Roberta Kępińskiego 51-39.
12 punktów to nie dużo, nie mało. Wszystko zależy od tego, jaki będzie tor przygotowany we Wrocławiu. My tam dawno nie jeździliśmy, ale będziemy starali się robić wszystko, co jest tylko możliwe w naszej mocy, żeby ta przewaga 12 punktów nie została zniwelowana do zera.
Mecze barażowe rozgrywane są zgodnie z regulaminem Ekstraligi. Dla GTŻ-u oznacza to rezygnację z jednego zawodnika występującego w Grand Prix. W składzie na spotkanie we Wrocławiu znajdzie się zatem albo Peter Ljung, albo Hans Andersen. Pod dużym znakiem zapytania stoi występ kapitana grudziądzkiego zespołu. Davy Watt od dłuższego czasu boryka się z poważnymi problemami zdrowotnymi.
Na tą chwilę najprawdopodobniej nie pojedzie, ale zobaczymy jeszcze, co będzie po konsultacjach czwartkowych, ze względu na to, że tutaj zdrowie zawodnika jest najważniejsze. On musi się czuć fizycznie i psychicznie bardzo dobrze.
Z Wattem czy bez, GTŻ, aby awansować do Ekstraligi, musi we Wrocławiu zdobyć minimum 40 punktów. Drugi mecz barażowy zaplanowano na 7 października. Jutro wieczorem finał kartingowej szkoły na dwóch kołach. Na krytym torze pod Tesco w Bydgoszczy finaliści będą jeździć jednak na czterech kołach. Przez miesiąc uczestnicy walczyli w gokartach o uzyskanie jak najlepszych czasów przejazdu. Najszybsi rozstrzygną między sobą, kto wygra cały turniej. Dlaczego kartingowa szkoła na dwóch kołach? Dlatego, że w specjalnej kategorii rywalizują też motocykliści. Dla nich gokarty to coś innego i nowego, ale radzą sobie całkiem nieźle i z okrążenia na okrążenie urywają kolejne setne sekundy. To zupełnie nietypowa szkoła, bo uczęszczają do niej nie tylko najmłodsi.
Dorośli panowie, którzy lubią się bawić. Jest jedna pani oczywiście w stawce całej się udało jednej kobiecie. Są to dorośli ludzie, którzy tak w taki sposób się bawią, jest to ich hobby. Cieszą się z tego, mogą przyjeżdżać cały rok, bo nadmienię jedną rzecz, że jest to tor zadaszony, jedyny w regionie, w którym można bez problemów w deszczu, śniegu, w słońcu cały czas się ścigać. Ci ludzie codziennie praktycznie, którzy przyjeżdżają, się dobrze bawią.
Miesiąc zabawy, ale w finale miejsce tylko dla najszybszych. Jutro o godzinie 19 dwie kategorie po 20 zawodników rywalizować będą o końcowy sukces. Wszystko to w oprawie motocyklowej. Misja zjednoczenia dwu- i czterokołowców będzie spełniona. Dodatkowo każdy, kto zostawi emocje w gokarcie, będzie jeździł bezpieczniej na drogach, czy to motorem, czy samochodem. Na zakończenie mam dla Państwa jeszcze jedno szczególne zaproszenie na najbliższą niedzielę, a właściwie to na Ruch w sercu Bydgoszczy. Tym razem zaprosi ktoś inny.
Be with us on Sunday on Młyńska Island.
Bądźcie z nami w niedzielę na Wyspie Młyńskiej.
Zapraszam wszystkich na Wyspę Młyńską. Niedziela, godzina 12, też tam będę.
Bądźcie z nami w niedzielę na Wyspie Młyńskiej. Bądźcie z nami!
Pobiegnij i zobacz się w telewizji. Relacja w TVP Bydgoszcz, niedziela, godzina 17. Zatem bądźcie z nami. Do widzenia.